W oddali majaczy pałac w Dobrej. Niestety znajduje się on w jakiejś tutaj prywatnych, prywatnej kolekcji i nie ma do niego dostępu. Krapkowice, Śląsk, zamek i kościół. Obchodzimy dookoła. W zamku w Krapkowicach aktualnie znajduje się szkoła, liceum. Jest sobota dzisiaj, no zamknięte, a jest piękny dziedziniec. Taki z krużgankami, przypomina Zamek Królewski w Krakowie. Dojdziemy jeszcze pod bramę, chociaż zrobię przebitkę. Tu się znajduje przystań po tej stronie. Łódeczki sobie parkują. Jest parking, można tutaj zanocować. Fajna miejscóweczka. Końcówka października. Złota polska jesień cały czas. Stoję vis-a-vis zamku, który jest prywatny. Zatrzymałem się, robię open office. Biwakuję dzisiaj tutaj. Ciepła herbata zrobiona, ciasteczko, powerbank, który zasila laptopa, Excel, księgowość. Księgujemy faktury, księgujemy wyciągi, bo koniec miesiąca. I w ten sposób wolny człowiek, wolny przedsiębiorca pracuje w terenie, działa sobie, prowadzi swój biznes, jeździ, zadowala klientów. <laughs> Póki co na razie. I, i robię to, co, i robię to, co lubię właśnie, będąc w takim miejscu, nie gdzieś w jakimś biurze z klimatyzacją, z ogrzewaniem, tylko w warunkach naturalnych, na przyrodzie. Psychicznie wypoczywam, fizycznie też wypoczywam i buduję dobro naszej Rzeczpospolitej w ten sposób. Piękny październikowy dzień, trzydziestego października. Zszedłem właśnie z szosy. Jest niedziela, ale jeżdżą samochody. Ale jestem już na fajnym traku takim ubitym. To lubię od razu psychicznie inaczej. Ciepło. Ja nie wiem, co tutaj na południu Polski. Oni tu mają raj, słuchajcie. Raj, województwo śląskie. No ciepło, że nie wiem. Niesamowite. Nie, nie, do, nie do doświadczenia na Pomorzu, gdzie zimno, pochmurno, zachmurzenie, a tu pięknie. Idę dzisiaj na szlak, pięć kilometrów do ruiny, ruiny młyna. Auto zostawiłem sobie w moim centrum dowodzenia Open, Open Office.
Tam może nie wiem, czy będę nocował, czy gdzieś się przeniosę. Ale dzisiaj postanowiłem wyruszyć trochę, żeby nie cały czas samochód, nie się w pozycji siedzącej, zrobić te dziesięć piętnaście kilometrów na pieszo, przemaszerować, trochę formy, trochę kondycji odbudować. Mam cztery dni takie spokojne, sobota, niedziela, poniedziałek, no to praca zdalna, wtorek znowu wolne, dopiero środa, już praca konkretna. Także spędzam ten czas na świeżym powietrzu. Idziemy, naszym celem jest tam majaczący w oddali yy, młyn, to co z niego zostało. I to taki cel turystyczny, natomiast cel indywidualny to jest przejść się, pochodzić, być na świeżym powietrzu, nie śpieszyć się, na spokojnie skorzystać z tego dnia. Także za chwilę się tam do, domaszeruję i pokażę wam, jak te młyny wyglądają. Dochodzimy do naszej atrakcji turystycznej, znajdującej się w środku niczego, gdzieś tam pomiędzy ostrowami Burzanu. Jest coś takiego. Tu pole, tam pole, tu jakaś kanały, rzecz yy, nawodniające. Bardzo lubię właśnie odwiedzać takie miejsca, poczuć właśnie tą czyjąś ideę, czyjś, czyjeś wkład serca ktoś musiał włożyć, żeby stworzyć, wymyślić i potem zmaterializować taką ideę pojaw postawienia takich budynków. To był dawny młyn i to działało. I zobaczcie, teraz tak z, taką, z takiej perspektywy, no ktoś to zbudował, a ktoś później zaniedbał, ktoś później to porzucił, zostawił. Jak to właśnie z tym podejściem materialnym jest, że coś robimy, coś myślimy, że to jest na wieczność, że my tu w tyle serca włożyliśmy, że to musi stać. I już stoi dalej, bo było dobrze zbudowane, ale dachu nie ma, wszystko niszczeje. Ale też jakby z jakim pietyzmem, z jaką estetyką, z jakim, z jakim detalem takim estetycznym podejściem, że to musi być ładne. To, to, to było miejsce jakby produkcyjne, ale droga na przykład, kocie łby, to wszystko utwardzone. Teren prywatny niby, no czyjeś, na czyjejś działce to stoi na pewno.
Ale tu już od razu w cieniu chłodniej. Wiadomo, mamy prawie już listopad. Lepiej nie wchodzić, no bo wiadomo, że no chociaż już wszystkie, wszystko opadło tutaj. Widzimy, jak budowali, ile warstw tynku tu narzucali. Co najmniej dwie są, dwie warstwy, często trzy narzucali kiedyś. Pomieszczenie takie wąskie. Wszystkie, po, wszystko po łuku zbudowane, zobaczcie. Estetycznie, w jakimś takiej harmonii, w jakimś ułożeniu. I tutaj jakby po skosie dach szedł, albo, albo nie, takie wrażenie tylko sprawia. Nie, bo było na pewno kopertowy dach w górę jeszcze szedł. A tu mamy, tu mamy jeszcze większe. Zaraz sobie tu podejdziemy, zbadamy. Ale zobaczcie, no tu przyjechać samochodami na biwak. Tu się rozbić na tym. Oczywiście za zgodą właściciela. Jakie miejscowa fajna na spędzenie noclegu. Stare drzewa, stare jakieś lipy. Stuletnie ponad, przynajmniej ta jedna tutaj. I tutaj też to wszystko tak ładnie zbudowane na, ale na wzór pałacowy taki. Styl pałacowy. Dużo okien, dużo właśnie światła wpadało. Jeden i drugi, zobaczcie. Rewelacja. I tu mamy znowu jakieś tu podpisy. Wstęp wzbroniony, tak to było ze względu bezpieczeństwa. I tu jakieś kółeczko, może miejsce na ognisko czy coś. Ściany przemawiają do nas. Zobaczmy do środka. Tu już wszystkie, wszystkie stropy opadły, nic nie ma. Jesień to jest dobry czas właśnie na eksplorację takich obiektów. I zobaczcie, jak to w środku widać. Musiało być wszystko. Stropy chyba były drewniane. Jest tutaj niewiele takich. O, tu leżą belki właśnie widać. Ale popatrzmy sobie tu, czyli taki spichlerzyk, bo są małe okienka. I niskie, zobaczcie, ile tu było. Jeden, pierwszy, znaczy parter był wysoki, a potem pierwsze, drugie piętro było niskie. I trzecie też jeszcze, jeszcze też niskie. Czyli wygląda jak taki spichlerzyk. I wejście. A ten drugi jest trochę inny budynek, ma inne okna.
Ma jakby dwa piętra i trzecie yy, takie strychowe, a ten ma trzy piętra. Jeden, dwa, trzy i czwarte takie strychowe bardziej. <clears throat> No to zobaczmy. Może tędy byśmy weszli. Nie wiem, czy tu się uda wejść. Czy ja się tu przedrę. Takie się najdłuższe tutaj wygląda. Ojej, oj, oj, róże. Wchodzę? Nie wchodzę. Róże niestety. Wycofujemy się. Skutecznie nas zablokowali. Wejdziemy od tej strony. I nas wita. Dęby. Dęby tu się rozrastają. O, wejście. I mamy tak, niski strop. Tu jedno pomieszczenie. Zobaczcie, ile tutaj cegieł musiało naspadać. Tu się poziom bardzo podniósł. Popróchniałe stropy. Drzewa, ptaki tutaj bytują. No i tu takie pomieszczonko. Kolejne nie za duże. Wszystko pospadało już. Bezpiecznie jest. No i teraz pójdziemy sobie tu. Kolejne pomieszczenie. Tu była klatka schodowa. Tak mi się wydaje, bo tak idzie właśnie po skosie. Czyli były wejście na kolejne piętra. Właśnie z tej, z tej, od tej strony. Beleczki. No i idziemy tu, główna, środkowa część. Duże okna. Prześ-, prześwity, zobaczcie. Tu były jakieś może i krata, bo były takie u góry jakieś te. I teraz co tu było? Czyli to było strop, a później wyższe pomieszczenie, czyli drugie, pierwsze piętro było wielkie. <clears throat> Troszeczkę ściągnęło się, podejrzewam, tam aż do końca. No ale no niesamowite te drzewa tutaj sobie zagospodarowały w tym miejscu. A tam może jakiś herb był. <clears throat> Tu ktoś zamurował. No to widać jakiś taki już cement świeży nasz. I tutaj mamy bardziej takie liany. O, tutaj widać jeszcze nie wszystko spadło.
I tam jest wyjście, czyli tam było wyjście z tego obiektu. Zobaczcie, tu jeszcze wisi. Jeszcze. I tu właśnie krata. Takie, takie coś, ale czy to było kiedy było wstawione? Czy to później? Taka sprawa. O, tu coś było fajnego. Co to mogło być? Weszliśmy te róże. Tajemniczy ogród. I tutaj jest coś takiego. Zejście do jeszcze niższych kondygnacji. Podpiwniczenie. I coś tam jeszcze można pójść. Zwiedzać. I tu tędy przejście do głównego, głównej części obiektu. Koncert ptasi. O, nawet tu na murze jest ptak. Zobaczcie. Ale chcę wam pokazać skalę ruiny. Zobaczcie, to wszystkie te stropy, to wszystko kopadło. To akurat nikt nie zbierał na szczęście. No wiadomo, tu ludzie nawrzucali też jakieś śmieci, ale wielkie legary. Zieleń. To oczywiście można byłoby przywrócić do jakiegoś stanu. Fajny obiekt tutaj, nawet sobie fajny, fajny dom postawić z tego. Byłoby ciekawe taki loft. Wykorzystując właśnie te istniejące mury. Zobaczcie, grubość tych murów to jest dwadzieścia, no prawie metr. Podejrzewam, że są cztery rzędy cegieł. Jest jeden, drugi, trzeci i cztery. A cegła ma gdzieś dwadzieścia cztery centymetry. Około metra grubość jest tej ściany fundamentowej. Takie, taki ala pałacyk można byłoby tu zrobić. Oczywiście tutaj drugi. Tak? I tam jeszcze trzecie mieszkanie. Takie, taką działeczkę mieć. Rewelacja.